Wyspa nazywa się Dhigurah. To jest rafa koralowa. Witam Was oficjalnie na Malediwach w takiej nietypowej aurze, chociaż w sumie dosyć typowej dla Azji, czyli przelotne ulewy. Ale teraz nie o tym. Jestem na lokalnej wyspie. Wyspa nazywa się Dhigurah. Jeżeli lecicie na Malediwy, to macie do wyboru właśnie albo polecieć na taką lokalną wyspę, albo do resortu, czyli do tego miejsca, gdzie macie te domki na przykład na wodzie. Tylko wtedy taki wyjazd jest troszeczkę droższy. Zostajemy na Malediwach parę dni, także pokażę Wam, jak to życie tutaj wygląda. Właśnie dojechałyśmy do naszego hotelu, do w sumie guest house'u. Musimy dopełnić jakieś formalności i lecimy po odbiór pokoju. To jest właśnie restauracja Hermits. Nazwa pochodzi od krabów, które tutaj po plaży sobie biegają. Patrzcie na ten widok. Przecież to jest niesamowite. Na tych palmach są kokosy, nie wiem, czy widać. A tam dalej jest stojak z deskami surfingowymi i tam już od razu tutaj widać wejście na plażę. Czajcie to? I tutaj w tej restauracji serwowane są już w cenie śniadania. Jeżeli chodzi o inne posiłki, czyli lunch i kolację, to już we własnym zakresie można sobie zakupić.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Tutaj mamy taki lokalny sklepik, nie ma ich wiele na takiej wyspie. Przed wejściem zostawiamy buty i wchodzimy na bosaka. Hello. Tutaj jakieś ciasteczka lokalne, albo i nie w sumie lokalne, bo chyba gdzieś to już widziałam. No takie rzeczy, które można znaleźć w sumie w większości sklepów również w Polsce. Macie tutaj takie smaki indyjskie, ciekawe, takich jeszcze nie widziałam, w Indiach również nie byłam. Ale ciekawe, bo tutaj na Malediwach jest bardzo duży wpływ z Indii. Są również dania w restauracjach indyjskie, także ciekawe. Może któryś spróbujemy. Jeszcze jedną ciekawą rzecz znalazłam. Orbit o smaku surowego mango. Tego to nie widziałam u nas.
Jeżeli chodzi o zakupy, kupiłam sobie tylko jedną puszkę coli. Kosztowała 16 malediwskich rupii chyba, z tego co pamiętam. Tak się nazywa ta wewnętrzna waluta. Na Malediwach możecie płacić właśnie w ich walucie albo w dolarach. Jest mniej więcej 4 polskie złote, więc widzicie, nie jest to jakaś wysoka cena, normalna, ale to tylko tak wygląda na Malediwach lokalnych, a nie w resortach. Patrzcie na backstage naszego wyjazdu. Tutaj jest palma, <laughs> tutaj się suszą rzeczy i ręczniczki. Tutaj wisi moja nereczka, proszę uprzejmie. Jesteśmy na plaży. Tak to wygląda. Proszę bardzo. Idziemy właśnie na kolację do innego hotelu, do drugiej restauracji. Nasz hotel nam użyczył parasolek, bo tak to w Azji bywa, że czasem niestety leje przez chwilę. Także właśnie teraz jest ta sytuacja. Ale deszcz nam nie straszny. My już wróciłyśmy z wycieczki z pływania na rafie koralowej i właśnie będziemy zamawiać jakieś jedzonko, czyli obiad. Generalnie ceny nie są złe, to jest wszystko cena w dolarach amerykańskich, także trzeba na to zwrócić uwagę.
We're gonna eat inside, the water inside. Yeah. Yeah, I want to smell it.
Właśnie z tamtej palmy spadł kokosik i poprosiłam pana, żeby otworzył takiego świeżego. I zobaczymy, jak wygląda w środku taki świeżutki kokos. Patrzcie na to.
Yeah. I'm asking because I was thinking about it since I was like 13.
Niesamowite. I on jest w środku taki słodki.
So I just saw you and I was like,
Trochę się dzisiaj zjarałam na tym statku. Jeżeli chodzi o pogodę, to tak jak w Azji, jeżeli ktoś z Was był, to wie dokładnie. Pada co jakiś czas taki większy deszcz, ale to zaraz przechodzi. Na przykład mieliśmy wyjść na plażę i 2 minutki temu było słońce i chciałyśmy iść, a po prostu nagle w sekundę spadł taki deszcz. Teraz już tak malutko pada, więc zaraz przejdzie.
Raining Man.
It's raining men. Hallelujah.
But if I lay And I play dead and I stay dead. Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.
Jesteśmy właśnie na samym końcu tej wyspy. Zobaczcie, jaki tu jest widok. Kolor tej wody. No niesamowite to jest. A teraz taka ulewa. Jesteśmy właśnie w naszym guest house'ie na obiedzie i zamówiłam sobie malediwskie curry, cokolwiek to znaczy. Podawane jest właśnie z surówką, z ryżem oraz z ich specjalnym chlebkiem. Także próbujemy, jak to będzie smakować. Ten chlebek jest bardzo chrupiący, a to curry jest takie pomidorowe, mega dobre. Nie ma takiego posmaku jak indyjskie, może lekko, czy tajskie to już w ogóle, bardziej indyjskie, ale bardzo dobre.
And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
Witam się z Wami z plaży. Musicie pamiętać, że lecąc na Malediwy, u nich w kulturze piątek to taka nasza niedziela. Czyli jeżeli powiedzmy chcecie przylecieć na Malediwy w piątek, to jest szansa, że na przykład łódki nie będą kursować, bo oni mają święto. Więc miejcie to na uwadze, jest to dosyć ważna sprawa. Sklepy są również krócej otwarte i tak dalej, i tak dalej. Warto również powiedzieć o temacie 18+, czyli o alkoholu. Alkohol na Malediwach jest on zakazany, przynajmniej na tych lokalnych wyspach, na których ja jestem aktualnie. Nigdzie go nie kupicie, ani w restauracjach, ani w sklepie, po prostu go nie ma. Jeżeli natomiast lecicie do resortu, to taki alkohol tam jest serwowany, ale jest naprawdę bardzo drogi, więc albo robicie sobie detoks, albo lecicie do resortu i wtedy tam możecie ewentualnie coś z alkoholem wypić. Dzisiaj nie ma jakiegoś dużego słońca, przynajmniej go nie widać, bo jest lekko zachmurzone niebo, ale to nie znaczy, że to słońce Was nie opala, więc miejcie to na uwadze, bo jak ja sprawdzałam, to teraz indeks UV jest około 5-6, więc naprawdę mocno opala mimo tych chmur. Patrzcie na tego małego gościa. Teraz się schował do muszelki. Wyspa Dhigurah, na której aktualnie się znajduję, jest to wyspa Położona speedboatem tak około 2 godzin od stolicy, czyli od Male. Jest to dosyć daleko w porównaniu do innych wysp, typu Maafushi i tak dalej, które są dosyć takie bardzo turystyczne i popularne. Jest na wyspie też parę konstrukcji, ale powiem Wam, że to nie jest jakoś niesamowicie uciążliwe, w ogóle tego nie słychać po prostu wizualnie ewentualnie może komuś przeszkadzać, no ale to chyba jest i tak mała ilość w porównaniu do tego, jak jest na tych bliższych lokalnych wyspach od Male.
With you I don't ever feel calm.
Patrzcie, co ciekawego tutaj leży. Ciekawe, czy ma w środku lokatora.
You don't understand the pain it brings.
Jest wiele takich instagramowych huśtaweczek, ludzie sobie chillują na plaży. Niesamowicie. Właśnie co super, to zobaczycie tutaj taką lokalną społeczność. Oni sobie teraz właśnie mają taką siestę, wszyscy na plaży leżą na tych fotelach. Nie jest tutaj, wiecie, tak pinterestowo, ale właśnie ja to lubię w takich miejscach. Nie lubię jeździć do super turystycznych miejsc, bo można zobaczyć, jak ludzie po prostu żyją w innym kraju. I to jest dopiero ciekawe. Jest tutaj mnóstwo takich małych domków lokalnych. Wszędzie na tej wyspie znajdziecie takie śmieszne, wyplatane chyba ręcznie fotele z siatki. Śmiesznie bardzo to wygląda. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Niesamowite są te uliczki. Właśnie spytałam panią, która tutaj mieszka, z czego jest zrobiony ten mur od domku. I patrzcie, tu normalnie są muszelki. Widzicie te warstwy tutaj w tym kawałku? To wszystko jest wyciągnięte z morza i ulepiony taki mur. Ja się osobiście mega ekscytuję takimi rzeczami. Dla mnie to jest dużo ciekawsze niż jakieś stragany dla turystów. Muszę wam powiedzieć, że dopiero co się kąpałam, a już mam całą mokrą twarz. To jest tak niesamowita wilgotność. Nie da się tutaj <laughs> normalnie na sucho funkcjonować. Także bądźcie na to przygotowani. Ta wyspa, na której jestem, Dhigurah, ona charakteryzuje się tym, że jest taka bardzo długa i wąska. Na końcu tej wyspy jest taki fragment z piaskiem, który wchodzi do takiej błękitnej wody. Bardzo przyjemna. Nie chodzi się, wiecie, jakoś strasznie daleko, żeby coś zobaczyć. Wszystko jest w zasięgu paru kroków, także bardzo polecam Wam tą wysepkę.
But if I lay down and I play dead and I stay dead,
Jeszcze, żeby Wam tylko pokazać, jak wąska jest ta wyspa. Tutaj widać wodę, wracamy się i tutaj widać wodę, <laughs> także bardzo wąska. Kim ty jesteś? Trochę wygląda jak jakiś kameleon, ale jaka ciekawa jaszczurka. Jak ktoś wie, co to konkretnie jest za gatunek, to mi piszcie w komentarzu, bo ja się niestety nie znam, ale wygląda przepięknie.
then will you get bored of killing me?
Widzicie te kamienie w wodzie, ten cały pasek? Jest właśnie odpływ i to jest rafa koralowa. Wyłoniła się z wody. Niesamowite to jest.
Something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead,
Pocztówka z Malediwów wysłana. Mamy teraz na lotnisku w Male na Malediwach i wybieram jakieś ciekawe magnesiki. Powiem Wam, że jest bardzo duży wybór na lotnisku, także nie musicie szukać na Male czy na swoich wyspach, bo po przejściu przez odprawę i security jest właśnie taki gigantyczny sklep z pamiątkami.